Siemanko, grzyby się pomalutku zaczynają. Jest sporadycznie po jednym osiku prawdziwku, ale patrzcie się, jaki wysyp kani już jest. Tu cztery, tu blisko piąta i tu kolejna kania. Jedna mała w kieszeni, jedna mała zostawiona tam. Ta pójdzie do słoika, żeby sobie urosła. I jak widzicie, masa kani jest. Spotkałem swoją sąsiadkę. Miała takich większych od tej mojej, co tu mam w kieszeni, chyba z dziesięć albo dwadzieścia. A ja tu teraz takie malutkie namierzyłem. Także za dwa dni po nie przyjdę. Także elo, do następnego. Także zaczyna się wysyp. Jeszcze dzisiaj po południu ma lać. W środę u mnie ma cały dzień lać. Także są nadzieje, że będzie tego masa. Późno, bo późno, ale się zaczynają. Elo. Jeśli możesz, to zostaw te pierdoły dla zasięgu. Elo.